Zaraz gwint w środku się rozpierdoli i tyle będzie. Coś tam idzie. Kurwa. Pierdolone. O japa. Ile kurwa tego tam. Aj, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, wyciągłem. Nie może być. No. Taki trochę kuźwa nie bardzo. <laughs> Narzęką się poprawi. O kurwa. Uhu. Coś tu się skrzywiło? Czy coś? Coś kurwa chodzi normalnie. Do chuja. Chuj go wie, czy się skrzywił, czy co. Ale jak mógłby się skrzywić, jak nie było to opierane? O wał. Ale powiem wam, że to kuźwa waży swoje. Ze trzy kilo. Ciężkie jak skurczybyk. O. Tak leciutko.
I ciach. O, jaka króciutka. O, kurwa. Gównem. Kurwa, odkręcaj się, panie. Kurwa. W końcu. A jak to się wyciąga? To ja nie wiem. Pierdziele. Jakaś porażka z tym jest. Ej, jak to wziąć? Cię wyrwać. Chamie. Tutaj w tą stronę. O, może nie? Jak to? Kurwa, to wygląda, jakby dziury miał. Tu jedna, tu druga. Tutaj to widać, ale tu? A nie, bo to jest korek. Widać gwint. Mhm. O to chodzi. To ja się majstry kurwa męczę. A wystarczy to. Chyba. O. Ja pitole, jaki ciemny człowiek. O. A, widział? Jaka technologia? Białoruska, pod-, prawdopodobnie.
O. I myk mamy. <laughs> Widzicie to, jak to wygląda? Masakra. Będzie pan zadowolony. Mam takie coś nowe, ale nie wiem, czemu go się wymienił. Co tu może się, nie wiem, zużywać? Ząbki? Oje, pierdolę. Aha. Jeszcze jedna śrubeczka. Kurwa. O ludzie. Ładnie wyczyścimy. O. Kurwa, za duża końcówka. O, jak stąd. Będzie pani zadowolona. Ciach. O. Tutaj coś rzeźbione było. Bardzo mocno wyryte jest. Ja pierdzielę, nie wiem, co ten silnik. Jak był eksploatowany. Olej. Olej, dobrej jakości olej. Tak, i do silników long life. Sprężyneczkę. Zobaczcie, ile tego jest. O.
Weź tu pani się teraz połap w tym. Jak tyle tego.